Cześć! Wczoraj wieczorem podczas szykowania się do snu spotkała mnie dosyć zabawna sytuacja. Otóż po przycięciu połowy zarostu mój trymer postanowił oddać, wyzionąć ducha i zakończyć swój smutny żywot. Więc zostałem z połową podgolonej twarzy, połową z długim zarostem. No i stwierdziłem, że nie mogę tak wyglądać, więc znalazłem jakąś tam maszynkę mojej żony, ogoliłem całą resztę twarzy, zostawiając sobie piękny, bujny, szlachecki wąs. No i to mi przypomniało o tym, że zbliża się listopad, co za tym idzie tak zwany Movember, czyli miesiąc takiej świadomości, profilaktyki, przede wszystkim męskiej tutaj akurat w tym wypadku. No i ten wąsopad nasz nadchodzący nasunął mi na myśl to, żeby porozmawiać z Wami właśnie o profilaktyce. Zapytać Was, czy badacie się, czy sprawdzacie stan swojego zdrowia odpowiednio często, jakie znacie badania profilaktyczne i czy podejmujecie się tych badań. To jest ogromny problem cały czas w naszym społeczeństwie, że nie badamy się odpowiednio, nie sprawdzamy stanu naszego zdrowia odpowiednio często, a jeżeli chodzi o mężczyzn, to w ogóle jest jakiś totalny dramat, bo przecież my musimy być twardzi, męscy, no i nie musimy się przecież badać, bo to oznaka słabości, nie? No nieprawda, słuchajcie, badajmy się, sprawdzajmy swój stan zdrowia tak często, jak jest to wymagane. Nie mówię, że przesadnie, natomiast można znaleźć wiele informacji na temat tego, w jakim wieku, jakie rzeczy powinniśmy sprawdzać. Właśnie też również w podziale na płeć. Oczywiście są te inne badania, czasami dla kobiet, czasami dla mężczyzn, więc sprawdźmy to. Ja Wam postaram się podlinkować też źródło, z którego możecie korzystać, jeżeli chodzi właśnie o sprawdzenie, co warto badać, w jakim przedziale wiekowym, w jakim momencie swojego życia, tak żeby rzeczywiście kontrolować swój stan zdrowia. Natomiast są dwie rzeczy, o których chciałbym Wam dzisiaj przypomnieć, już pomijając badania i samo badanie również, czyli dwa narzędzia profilaktyczne, które są niezastąpione, nie zastąpicie ich niczym innym i warto o tym pamiętać, że te dwa narzędzia profilaktyki, które zapobiegają powstawaniu chorób, zapobiegają naszemu złemu stanu zdrowiu, są czymś, czego nie zastąpimy niczym innym. I jak często byśmy się nie badali, jak często byśmy nie zgłaszali się do lekarza, jak często byśmy nie brali też leków związanych już z powstającymi chorobami, tego nam nikt nie zastąpi niczym innym i zachęcam Was do tego dzisiaj, żebyście właśnie z tych dwóch narzędzi korzystali. Myślę, że już domyślacie się, jakie to są narzędzia. Przede wszystkim jest to aktywność fizyczna, która wpływa, jak się okazuje, w zasadzie na każdy system naszego ciała, więc podejmujemy aktywność fizyczną, robimy ćwiczenia siłowe. Jak ktoś lubi, to też ćwiczenia tak zwane cardio. Dbamy o siebie. No a druga rzecz, która jest totalnie niezastępowalna, to jest sen. Więc zalecenie trenera na dziś: wyśpijcie się. Wyśpijcie się, skorzystajcie z tej jesiennej pogody, która sprzyja snu i sprawia, że jest on przyjemniejszy, łatwiejszy do osiągnięcia, głębszy i bardziej wartościowy. Zadanie na dziś, na jutro, na resztę tygodnia. Wyśpijcie się. Do zobaczenia.